Połóż się wygodnie, upewnij się, że nic ci nie przeszkadza i zadbaj o to, aby poczuć się komfortowo. Zamknij oczy. Skup całą uwagę na swoim ciele. Skoncentruj się na wrażeniach i sugestiach. Powtarzaj w myślach za mną. Leżę wygodnie. Jest mi bardzo wygodnie. Rozluźniam mięśnie. Oddycham głęboko, równo, spokojnie. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wszystko jest mało ważne, odległe, obojętne. Zagłębiam się w przyjemną ciszę. Rozluźniam mięśnie mojej prawej ręki. Moja prawa ręka staje się ciężka. Jest bardzo ciężka. Prawa ręka jest bardzo ciężka. Coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Jestem spokojny. Oddycham głęboko, równo, spokojnie.
Rozluźniam mięśnie mojej lewej ręki. Moja lewa ręka staje się ciężka. Jest bardzo ciężka. Lewa ręka jest bardzo ciężka. Coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Jestem spokojny. Oddycham głęboko, równo, spokojnie. Czuję przyjemny ciężar obu rąk. Moje obie ręce są ciężkie. Jestem zupełnie wyciszony. Rozluźniam mięśnie mojej prawej nogi. Moja prawa noga staje się ciężka. Jest bardzo ciężka. Prawa noga jest bardzo ciężka. Coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Jestem spokojny. Oddycham głęboko, równo, spokojnie. Rozluźniam mięśnie mojej lewej nogi. Moja lewa noga staje się ciężka.
Jest bardzo ciężka. Lewa noga jest bardzo ciężka. Coraz cięższa. Jest tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Jestem spokojny. Oddycham głęboko, równo, spokojnie. Czuję przyjemny ciężar obu nóg. Moje obie nogi są ciężkie. Jestem zupełnie wyciszony. Rozluźniam mięśnie mojej szyi, twarzy i całej głowy. Moja głowa spoczywa spokojnie, całkowicie bezwładnie. Jest ciężka, coraz cięższa. Moja głowa jest tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Moje całe ciało jest przyjemnie odprężone i ciężkie. Czuję spokój i wewnętrzną ciszę. Czuję ciepło przepływające przez moją prawą rękę. Moja prawa ręka staje się ciepła. Ręka staje się coraz cieplejsza. Jest przyjemnie ciepła. Prawa ręka jest bardzo ciepła. Ciepło rozlewa się po mojej całej prawej ręce.
Jestem spokojny. Oddycham głęboko, równo, spokojnie. Czuję ciepło przepływające przez moją lewą rękę. Moja lewa ręka staje się ciepła. Ręka staje się coraz cieplejsza. Jest przyjemnie ciepła. Lewa ręka jest bardzo ciepła. Ciepło rozlewa się po mojej całej lewej ręce. Jestem spokojny. Oddycham głęboko, równo, spokojnie. Czuję przyjemne ciepło w obu rękach. Moje obie ręce są ciepłe. Jestem zupełnie wyciszony. Czuję ciepło przepływające przez moją prawą nogę. Moja prawa noga staje się ciepła. Noga staje się coraz cieplejsza. Jest przyjemnie ciepła. Prawa noga jest bardzo ciepła. Ciepło rozlewa się po mojej całej prawej nodze. Jestem spokojny. Oddycham głęboko, równo, spokojnie.
Czuję ciepło przepływające przez moją lewą nogę. Moja lewa noga staje się ciepła. Noga staje się coraz cieplejsza. Jest przyjemnie ciepła. Lewa noga jest bardzo ciepła. Ciepło rozlewa się po mojej całej lewej nodze. Jestem spokojny. Oddycham głęboko, równo, spokojnie. Czuję przyjemne ciepło w obu nogach. Moje obie nogi są ciepłe. Jestem zupełnie wyciszony. Czuję, jak moje serce bije spokojnie i miarowo. Serce pracuje bardzo spokojnie i regularnie. Moje tętno jest spokojne i miarowe. Serce bije spokojnie i regularnie. Serce bije spokojnie. Jestem spokojny. Oddycham głęboko, równo, spokojnie. Mój oddech jest spokojny. Oddycha mi się lekko i spokojnie. Czuję, jak powietrze powoli wpływa przez moje nozdrza. To moje ciało oddycha.
Oddycha mi się lekko i spokojnie. Mój oddech jest długi, powolny i regularny. Jestem spokojny. Oddycham głęboko, równo, spokojnie. Czuję odprężenie. Czuję wielki spokój wewnętrzny. Ten spokój zostanie we mnie. Daje mi siłę i pewność siebie. A teraz weź energicznie głęboki oddech nosem. Zegnij łokcie i kolana. Otwórz oczy. Teraz czuję się jak po przebudzeniu ze zdrowego, głębokiego snu. Czuję się odświeżony i rześki.